Niedawno światowe media obiegła informacja o ponownej eskalacji konfliktu pomiędzy Izraelem i ludnością autonomii palestyńskiej, którą w tym starciu reprezentuje przede wszystkim Hamas. Dyplomacja każdego kraju apelowała o zawieszenie broni, które w końcu nastąpiło. Jednak każdy liczący się na Bliskim Wschodzie gracz patrzy na ten konflikt oraz szerzej na region przez pryzmat własnych interesów narodowych. Powstało już wiele analiz na temat przyczyn tego konfliktu. Zachęcam do zapoznania się na przykład z komentarzem Marcina Kuśmierczyka z kanału Polityka Zagraniczna. Dlatego w tym materiale przyjrzymy się optyce, którą na konflikt i Bliski Wschód mają główne siły: Stany Zjednoczone, Rosja, Iran, Chiny i Turcja. Zapraszam na raport lat dwudziestych. Partnerem odcinka jest NordVPN. Sieć cybernetyczna jest jedną z najszybciej rozwijających się domen rywalizacji między konkurującymi mocarstwami we współczesnym świecie. Jednak walka toczy się również na poziomie jednostkowym. O prywatność moją czy twoją. VPN pomoże Ci zatrzeć swój cyfrowy ślad w internecie, a NordVPN oferuje najlepszy stosunek ceny do jakości usługi na rynku. Wykupując NordVPN z linka w opisie, wspierasz rozwój Good Times, Bad Times. Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone Ameryki to od lat najbliższy sojusznik Izraela. Sojusznik praktycznie bezwarunkowy. Od 1946 roku USA wsparły Izrael łącznie na kwotę 146 miliardów dolarów, co po uwzględnieniu inflacji daje kwotę w wysokości ponad 240 miliardów dolarów. Od 2001 roku Izrael otrzymał ponad 50% środków z amerykańskiego funduszu Foreign Military Financing. Dzieje się tak mimo tego, że Izrael jest relatywnie zamożnym krajem. W przeliczeniu na mieszkańca PKB Izraela jest większe od brytyjskiego, francuskiego czy japońskiego. W przeszłości wspieranie kwestii izraelskiej było tematem ponad podziałami w Waszyngtonie. Zarówno demokraci i republikanie zgadzali się w tej kwestii. Jednak w ostatnich latach to nastawienie zaczęło się zmieniać. Republikanie w dalszym ciągu optują za silnym wspieraniem Izraela, co też pokazywała polityka Donalda Trumpa i jego bliska relacja z premierem Izraela Benjaminem Netanyahu. Doprowadziło to m.in. do uznania przez Waszyngton Jerozolimy za stolicę Izraela.
And we remember how a few weeks ago, President Donald J. Trump recognized Jerusalem as Israel's capital. Mr. President, this will be remembered by our people throughout the ages. And as you just said, others talked about it.
You did it.
Jednak w ostatnim czasie demokraci zaczęli coraz częściej mówić o warunkowaniu wsparcia dla Izraela. Mimo że Biden od lat wyrażał bezpośrednie poparcie dla Izraela, teraz nabiera wody w usta. Administracja amerykańska, będąc bliskim sojusznikiem Izraela, jest teraz de facto obciążana ofensywnymi działaniami Tel Awiwu. Dlatego Biden nie krytykował wprost ofensywy izraelskiej, ale wzywał do zawieszenia broni przez obie strony. Nieoficjalnie jednak Biden namawiał Netanyahu do zaprzestania bombardowań. Mówi się, że przez pryzmat moralności i wartości nie powinno się patrzeć na geopolitykę, gdzie pragmatyczny interes państw jest nadrzędną wartością. Jednak są to czynniki, które należy wziąć pod uwagę do uzyskania poparcia wewnętrznego. A coraz więcej Amerykanów sceptycznie patrzy na politykę Izraela względem muzułmanów. To może przełożyć się na politykę zagraniczną administracji Bidena względem Izraela i ograniczeniem bezwarunkowego wsparcia. Członkowie amerykańskiego kongresu zaczynają debatować nad słusznością i moralnością dostarczania Izraelowi broni, która potem używana jest przeciwko Palestyńczykom na zachodnim brzegu Jordanu czy w strefie Gazy. Wśród amerykańskich analityków są głosy, że jeśli Amerykanie w końcu opowiedzieliby się za bardziej skalkulowaną polityką względem Izraela, Tel Awiw być może w końcu zacząłby się angażować w dyplomację ze swoimi sąsiadami w stopniu, w którym teraz tego nie robi. Tym bardziej, że od jakiegoś czasu Stany Zjednoczone próbują jak najbardziej ograniczać swoje zaangażowanie na Bliskim Wschodzie, by móc angażować więcej zasobów do rywalizacji z Chinami na zachodnim Pacyfiku. Świadczy o tym m.in. wycofanie wojsk amerykańskich z kapitałochłonnego Afganistanu. Niemniej Waszyngton, chcąc utrzymać słabnącą dominację, musi cały czas pokazywać swoją obecność w regionie. Stąd całkowite porzucenie Izraela nie wchodzi w grę. Federacja Rosyjska. Bliski Wschód od zawsze był miękkim podbrzuszem Rosji. Zatem wojskowa interwencja Federacji Rosyjskiej w Syrii, która rozpoczęła się w 2015 roku, była oportunistycznym powrotem Rosjan do kluczowego dla nich regionu. Strategia Kremla w regionie opiera się o elastyczną grę o wpływy. Moskwa jest w stanie utrzymywać dobre relacje z głównymi aktorami regionu: Izraelem, Turcją, Iranem i innymi państwami Zatoki Perskiej, mimo że te państwa pozostają między sobą często w różnych relacjach. Rosja używa wszystkich narzędzi, które ma do dyspozycji, by poszerzać swoje wpływy na Bliskim Wschodzie. Siłę wojskową, organizacje paramilitarne, wywiad, handel, soft power. Specyfika narzędzi, którymi operuje Moskwa, sprawia, że Rosja uzyskuje największy wpływ na region w momencie, gdy ten jest niestabilny. Dlatego też Syria jest epicentrum rosyjskiego oddziaływania na region.
Strategiczne położenie Syrii we wschodnim Medyteranie pozwala Rosjanom na projekcję siły nie tylko w głąb kontynentu azjatyckiego, ale także względem południowo-wschodniej flanki NATO. Rosjanie uważają, że amerykańska obecność w regionie będzie zanikać, co stworzy próżnię bezpieczeństwa, którą Moskwa chętnie wypełni, zwiększając swoją obecność. Jednak Rosjanie nie mają narzędzi ani możliwości do ekspansji ekonomicznej w regionie. Wyłączając pojedyncze umowy gospodarcze, najczęściej z krajami objętymi sankcjami przez środowisko międzynarodowe, jak ma to miejsce z Iranem. Wracając do Izraela. Mimo że Izrael jest bliskim sojusznikiem Stanów Zjednoczonych, to Tel Awiw nie postrzega Rosji jako przeciwnika. Oba kraje łączy więź kulturowo-historyczna. 30 lat temu ponad milion rosyjskich Żydów przybyło do Izraela, podnosząc populację tego kraju o 20%. Ponadto Izrael głośno przypomina o roli Związku Sowieckiego w pokonaniu nazistowskich Niemiec podczas II wojny światowej, co Moskwa bardzo docenia. Bezpośrednie relacje Benjamina Netanyahu i Władimira Putina również pozostają bardzo dobre. Moskwa, mimo że wspiera reżim Asada w Syrii i walczy ramię w ramię z Iranem i Hezbollahem, stara się grać jak najbardziej elastycznie. Oficjalnie nie popiera irańskich agresji względem Izraela, a z drugiej strony przymyka oko na izraelskie ataki na irańskie cele w Syrii. Jednocześnie na horyzoncie są kwestie, w których ciężko będzie Izraelowi i Rosji o wspólne stanowisko.
It's time to end occupation. I don't know such thing as legitimate occupier. That's a new notion for me.
Chodzi o różnicę względem przyszłości Syrii, irański program nuklearny, czy przede wszystkim kwestię palestyńską, gdzie Rosjanie popierają powstanie niezależnego państwa palestyńskiego. Należy jednak pamiętać, że Rosjanie nie patrzą na konflikt przez pryzmat jego rozwiązania, ale przez to, jak wpłynie on na relacje Moskwy ze stronami konfliktu, a następnie jaką strategię przyjąć, by jak najlepiej wypozycjonować się w regionie. W praktyce Rosja chce pełnić rolę mediatora, zapraszając często obie strony do rozmów, chcąc w nich uczestniczyć i tym samym podnieść swoją międzynarodową pozycję. Nie inaczej jest teraz. Federacja Rosyjska, opowiadając się po stronie palestyńskiej w tym konflikcie, wzywała do zawieszenia broni. Jednocześnie chciała wziąć udział w rozmowach dotyczących rozwiązania konfliktu. Niezależnie od formatu, ponieważ proponowała zarówno bezpośrednie rozmowy palestyńsko-izraelskie z rolą Rosji jako mediatora, ale także zwołanie kwartetu globalnych mediatorów, czyli Stanów Zjednoczonych, Unii Europejskiej, ONZ i właśnie Rosji. Iran. Sprawa z Iranem teoretycznie jest prosta. Iran i Izrael to najbardziej zaciekli rywale na Bliskim Wschodzie. Obie strony ścierają się na wielu frontach zastępczych w całym regionie. Dlatego Teheran, co oczywiste, mocno opowiada się za Palestyńczykami w tym konflikcie, militarnie wspierając Hamas. Czołowy irański dowódca, generał Esmail Qaani, powiedział, że nie jest to walka jedynie Hamasu, ale całego świata islamskiego. Iran wzywa do zorganizowania referendum, które miałoby określić los Palestyny.
Jednakże patrząc z szerszej perspektywy, szczególnie na kwestię programu nuklearnego w Iranie, powstaje spory konflikt interesów dotyczący wszystkich graczy. Izrael od lat ostrzega, że broń jądrowa w rękach fanatycznego reżimu w Teheranie jest największym zagrożeniem w regionie. Iran z kolei deklaruje, że rozwija program w celach obronnych. Nałożone przez administrację Trumpa sankcje na Iran dogłębnie dotknęły irańską gospodarkę, ale nie przeszkodziły w kontynuowaniu programu nuklearnego. Ponadto mobilizowały Teheran do szukania lewarów siły i rozwijania własnej sieci zastępczych bojówek, z których wiele wymierzonych było bezpośrednio lub pośrednio w interesy Izraela. USA w ramach dealu z Iranem chcą znieść ponad 1500 sankcji. Tel Awiw, rzecz jasna, wyraża głęboki sprzeciw dla takiego scenariusza. Jednak oprócz Izraela utrzymanie statusu quo jest także w interesie Rosji. Dzieje się tak z kilku powodów. Po pierwsze, utrzymuje irańską ropę poza światowym obiegiem, zostawiając ropie rosyjskiej więcej rynku. Ponadto zmusza Iran do poszukiwania innych partnerów, a to rola, którą Moskwa chętnie podejmuje. Oraz mobilizuje Teheran do szukania lewarów w regionie poprzez swoje grupy proxy, z którymi często współpracuje także Kreml. Wypracowanie przez USA umowy z Iranem w efekcie nie jest ani w interesie Izraela, ani Rosji, ani także Arabii Saudyjskiej, która ma równie antagonistyczny stosunek do Iranu, co Izrael. Irańskie obiekty nuklearne zostały zaatakowane na początku kwietnia 2021 roku, o co Teheran obwinił Tel Awiw. Głównym motywem mogło być sabotowanie rozmów w sprawie zniesienia sankcji wobec Iranu. Jak dotąd wiedeńskie mediacje, które toczą się za pośrednictwem Unii Europejskiej, nadal trwają. Jeśli doprowadzą do całkowitego zniesienia sankcji, z pewnością doprowadzą do zmiany układu sił na Bliskim Wschodzie. Chiny. Zaangażowanie Chin na Bliskim Wschodzie stopniowo rosło od 2 dekad, zaś niedawno ogłoszony wart 400 miliardów dolarów deal z Iranem oczekiwany był od dłuższego czasu. Chińczycy widzą w regionie przede wszystkim dostarczyciela surowców naturalnych, obszar ekspansji w ramach inicjatywy Pasa i Szlaku oraz potencjalny rynek zbytu dla swoich produktów. Nieco inaczej wygląda perspektywa, z jakiej Chińczycy patrzą na Izrael. Relacje chińsko-izraelskie pogłębiają się na wielu frontach. Szczególnie widoczne jest to w miękkich dziedzinach, takich jak współpraca gospodarcza, edukacja i turystyka. Izraelski sektor zaawansowanych technologii przyciąga chińskie inwestycje, z kolei jego położenie wzdłuż korytarza Pasa i Szlaku jeszcze bardziej wzmacnia atrakcyjność Izraela w oczach Chińczyków. Jednak w polityce zagranicznej oraz sektorze militarnym oba państwa zachowują dużą asertywność z uwagi na spór interesów względem Stanów Zjednoczonych.
Pekin także z uwagą przygląda się napiętym stosunkom izraelsko-irańskim, szczególnie w kontekście wspomnianej wcześniej umowy z Iranem. Póki co jednak nie można mówić o osi Pekin-Teheran. W 2019 roku Chiny importowały z regionu ponad 650 milionów ton ropy. Jedynie 18 milionów lub 3% ropy wysłał do Chin Iran, mimo że Teheran miał zablokowanych wiele innych kierunków zbytu. W dalszym ciągu to Arabia Saudyjska, bliski sojusznik USA, pozostaje największym partnerem ekonomicznym Chin w regionie. Potencjalna chińsko-irańska współpraca ma swoje ograniczenia. Chińczycy grają w regionie grę wielostronną i starają się budować powiązania z wieloma rywalami Teheranu, między innymi właśnie z Izraelem i Arabią Saudyjską. Co ciekawe, paradoksalnie interesy Chińczyków i Amerykanów na Bliskim Wschodzie są w dużej części zbieżne. Obu zależy na stabilizacji regionu i zapobieganiu konfliktom. Chiny mogą wtedy spokojnie ekspandować ekonomicznie w głąb regionu. Amerykanie z kolei mogą wtedy poświęcać zasoby na ważniejsze z perspektywy Waszyngtonu kierunki działań. Niemniej zarówno Iran, jak i Chiny zgadzają się co do jednego. Ograniczenia siły i wpływu Stanów Zjednoczonych na Bliskim Wschodzie, co z kolei nie jest w interesie Izraela. Konflikt izraelsko-palestyński to w praktyce kolejny punkt zbieżny interesów Waszyngtonu i Pekinu, gdzie obu stronom zależy na rozwiązaniu konfliktu. Chiny przewodniczą obecnie Radzie Bezpieczeństwa ONZ, gdzie wzywają obie strony do pokoju. Jednocześnie zarzucają Amerykanom brak obiektywizmu w ocenie sytuacji, faworyzowanie Izraela i oskarżają Waszyngton o sabotowanie akcji dążących do rozwiązania konfliktu w oparciu o prawo międzynarodowe. Turcja. Turcy również uderzają w Amerykanów, stojąc w tym sporze po stronie Palestyny. Ankara była pierwszym krajem z większością muzułmańską, który uznał niepodległość Izraela w 1948 roku. Jednak w ostatnim czasie relacje turecko-izraelskie były bardzo wyboiste. Turcja, prowadząc ofensywną politykę regionalną, popada w izolację na Bliskim Wschodzie, co także doprowadziło do pogorszenia relacji z Izraelem i Stanami Zjednoczonymi. Mimo tego Ankara i Tel Awiw potrafiły oddzielić kwestie polityczne od ekonomicznych, co skutkuje stałym wzrostem wymiany handlowej pomiędzy Turcją i Izraelem. Niemniej obecnie oba kraje dalej pozostają w chłodnych stosunkach bez misji dyplomatycznej na poziomie ambasadorów w obu krajach. Recep Erdogan odwołał swojego ambasadora w Izraelu w 2018 roku po uznaniu przez Trumpa Jerozolimy jako stolicy Izraela. Aczkolwiek w ostatnim czasie Turcy wysyłali sygnały, że chcieliby powrotu normalizacji stosunków, widząc w Izraelu partnera do pomocy odbudowy relacji z Waszyngtonem.
Osmanlı'nın yıkılışıyla barış ve huzur iklimini kaybeden pek çok coğrafya gibi Filistin toprakları da zulümle, acıyla, kanla yıkanıyor.
Jako że Recep Erdogan jednoznacznie opowiedział się po stronie Palestyńczyków w tym konflikcie, stosunki turecko-izraelskie zapewne ponownie ulegną pogorszeniu. Turecki prezydent powiedział, że opór względem izraelskiej agresji na palestyńskie miasta i Jerozolimę jest długiem honoru całej ludzkości. Turcja od kilku lat chce pełnić rolę lidera świata muzułmańskiego. Zatem każde inne stanowisko względem Palestyńczyków byłoby zaprzeczeniem tej polityki. Ponadto w Izraelu pojawiają się głosy, że Turcja chce przejąć kuratelę nad wzgórzem świątynnym w Jerozolimie, Haram al-Sharif, który obecnie podlega kurateli Jordanii. Prawdopodobnie teraz te obawy jeszcze wzrosną, a normalizacja stosunków pozostanie odległą perspektywą. W trakcie każdego poważnego konfliktu opinia światowa i czołowi dyplomaci wzywają do pokoju i zawieszenia broni. Jednak czołowym motywatorem działań poszczególnych graczy zawsze pozostaje interes państwa. Nie jest to rzecz zła czy dobra, tak po prostu jest. Nie inaczej jest teraz, gdzie za fasadą dyplomacji pozostaje twarda rywalizacja o wpływy i własną pozycję. To był raport lat dwudziestych. Jeśli chcesz wesprzeć projekt Good Times, Bad Times, możesz to zrobić poprzez Patronite. Dzięki temu możemy inwestować także w anglojęzyczną wersję kanału, która w ostatnim czasie dość szybko się rozwija. Przez to możemy prezentować nasze spojrzenie także globalnie. Dziękuję rzecz jasna także obecnym patronom kanału. Na dzisiaj to tyle. Dobrego tygodnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.